W Lututowie swoją hodowlę koni śląskich prowadzi mój wujek Sławek. Hoduje on od czterech lat konie śląskie, ale wcześniej w jego gospodarstwie zawsze były konie. Zazwyczaj były to konie S P i konie sprowadzone z Niemiec, ale ostatecznie zostały tylko Ślązaki.
Źrebaki tak jak mają być.
Wszystko zaczęło się od zakupu klaczy Majki. Mają od swojego kolegi spod Kępna, u którego również w tym roku kręciłem film. Kara klacz jest bardzo spokojna i łagodna w obejściu. Jest w starym typie konia śląskiego. W tym roku przy jej boku spaceruje źrebak. Nazywa się Madok, a jego ojcem jest ogier Mecenas.
Trzy miesiące źrebaczek ma, urodzony w maju.
Szpaczek będzie?
No będzie, widzisz? Widzisz, on był kruk, czarny był jak kruk, a widzisz teraz jaki siwy włos mu wychodzi?
No a no to yy,
A powinien nad oczami, nie? A on tutaj, rozumiesz, widzisz? O.
to wysiwieje cały.
No.
Wujek zabiera klacz do boksu, a za chwilę wyprowadzi następne konie na wybieg. Słyszycie tą perliczkę w tle? Nawołuje swojego samca, który nie może wylecieć z zagrody, a ona chodzi tutaj. Źrebak jest bardzo ciekawski, próbuje zajrzeć wszędzie, sprawdza, kto stoi w oborze. Krowy już są sprowadzone z łąki. Klacz już jest wprowadzona do stajni, a mały chce zobaczyć, co ja tam trzymam w rękach. Wujek go woła. A on posłusznie idzie. Super zadziera ogon do góry. A oto nasza krzykaczka, perliczka.
Żeby na ciągniki zadrapał.
A tutaj jest perlik. Ma zranione skrzydło i nie może wylecieć.
Poszedł i jest.
Wujek za chwilę wyprowadzi drugą klacz, również Majkę. Jest córką tej karej klaczy Majki. Wujek nazywa ją Mania, ale w papierach ma Majka.
Jak się nazywa?
Z pochodzenia to czysty Ślązak, ale niestety kolor nie wyszedł. Dlatego wujek zmienił ogiery kryjące w tym roku i źrebaki w tym sezonie już są takie, jakie powinny być Ślązaki. Mijamy akacje, one zawsze tu były, pamiętam od dziecka je. I zaraz wchodzimy na wybieg dla koni. Kiedyś była tutaj łąka dla krów i cały czas były one wypasane. Teraz łąka jest trochę przesunięta do tyłu, krowy nadal są wypasane.
Ale ładnie się rusza.
Chociaż spóźniliśmy się na sprowadzanie stada z łąki, zostały tylko młode jałówki i byczki na łące, krowy mleczne już są w oborze. Później w filmie zobaczymy dojenie krów.
Po ogierze, po innym ogierze, po gniadym ogierze.
Pierwsze co, konie chcą się napoić. Ogierek dostał imię Mefisto, jego ojcem był ogier Aaron z Kępna. Po zaspokojeniu pragnienia konie zaczynają kłusować. A przed nami Majka prezentuje się w biegu.
Jej źrebak również chce rozprostować kości i zaczyna biegać. Konie cieszą się wolnością. A i co, dobre? Będziesz coś z nich robił, czy na sprzedaż?
Znaczy, żeby
O, czekaj, czekaj.
pójdą na sprzedaż, rozumiesz, nie? Ale no na wiosnę może dopiero, do, do wiosny raczej do roku będę chciał trzymać.
Czyli licencji nie robisz na nie?
Nie, nie, bo nie, nie da się na pewno chyba tak. Nie!
To również jest ogierek, tak samo jak źrebak Karej Majki. Czy ktoś zna piękniejszy widok? I powrót z wybiegu do stajni. U wujka jest taki mały złośliwy piesek. Na szczęście teraz nie szczeka, ale musi pogonić źrebaka. Mały złośliwiec. Ta klacz przed nami to Iwa, tak ją nazywa wujek, w papierach ma makarena. Ma dwa i pół roku. Gniada to Marinet, takie imię wybrała jej Majka, wnuczka wujka. Tylko jedna klacz jest uwiązana, druga idzie luźno, pilnuje się siostry. Bez problemu wie, gdzie ma iść, pobiegła przodem, żeby szybciej dojść na wybieg. Druga, widząc wolność siostry, zaczęła się wyrywać, żeby do niej dołączyć. Mają półtora i dwa i pół roku, krew się w nich jeszcze gotuje. Ale pierwsze co zrobiły po wbiegnięciu na padok, zaczęły pić, choć w każdym boksie konie mają dostęp do wody. Na wybiegu smakuje lepiej, to źródlane. A dopiero później harce. A to są młode konie. One wiedzą, jak się rozerwać i uwielbiają biegać. Gniadej klaczy ojcem był ogier sprowadzony z gór. Dużo osób sądzi, że najszybszy bieg konia, a są rozróżniane cztery rodzaje biegu konia, to galop, ale najszybszy jest cwał. Jest to czterotaktowy bieg, który jest odmianą galopu wyciągniętego.
Aha.
Można go zobaczyć najczęściej na wyścigach konnych.
Nie, nie tak.
A nasze gwiazdy wariują. Muszą się wyszaleć.
Ja.
Biegów i harców nie ma końca. Konie mają dużo energii. Klacze znalazły resztki kukurydzy i zaczynają się tym bawić. I już jesteśmy z powrotem na podwórku. Tym razem dwie klacze są uwiązane.
A z tyłu widać wnuki wujka. Pierwszy koń sam wchodzi do stajni, a po chwili druga klacz. Z małymi oporami. Wujek ma pokaźną kolekcję sprzętu do koni. Jak mówiłem wcześniej, wujek zawsze miał konie i trochę tych rzeczy się już zebrało u niego. Wujek hoduje bydło mleczne, ma piętnaście sztuk krów dojnych,
Nie bój, nie bój.
młodzież oraz buchaje opasowe. Zwierzęta są wypasane, co poprawia ich zdrowotność. Na łące zostały już tylko jałówki i młody buchaj. Reszta krów została już spędzona z pola do obory na wieczorny dój, który zobaczymy. A matką tej czarnej jałówki jest krowa rasy Jersey. Ojciec był czarno-biały. I zaczął się dój. Dziś mamy środek upalnego lata i jest bardzo gorąco. Krowy nie najlepiej znoszą upały, wolą chłodniejsze dni. W pomieszczeniu jest duży hałas, bo dwie dojarki chodzą jednocześnie, żeby szybciej wydoić całe stado. Stado jest mieszane, jest tu część H F-ów, trochę simentali, trochę krwi Jerseya i szwedzkiej. Sporo tutaj rogacizny. Kto rozpozna daną rasę? A koło koni stoją dwa opasy.
Ja u nich też kręciłem, ale nie zrobiłem tego filmu jeszcze.
A te też po simentalu to jest brat tego czerwonego, co jest na łące. I po, po sztucznym po simentalu, a wyszedł ten biało-siwy.
No i zwierzaki otrzymały wieczorną kiszonkę. To na dzisiaj wszystko, do zobaczenia, Przemek.